Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Moi drodzy, nasz niezawodny i kochany pastor Chojecki o katolickim ryciu beretów. Wysłuchamy sobie kawałek jego shorta. No i zobaczymy sobie, jak się sprawy mają w świetle Słowa Bożego. Pastor Chojecki. Dlaczego katolicyzm tak ryje berety? To taki short. Fragment sobie wysłuchamy.
Nigdy nie przyjdziesz do Jezusa. Pozbawienie tylko z łaski. Dlatego katolicyzm tak ryje berety. Dlatego ekumenizm tak ryje berety. Bo on miesza łaskę z uczynkami.
Chyba już kiedyś sobie o tym wspominaliśmy, że protestantyzm oddziela właśnie. To jest rycie beretów. Ryciem beretów jest oddzielanie uczynków od łaski i łaski od uczynków. Teraz, jeżeli ryciem beretów jest łączenie uczynków z łaską, to znaczy, że nie rycie beretów to jest sama łaska, tak? Sola gratia. To teraz jest fundamentalne pytanie. Jeżeli nie musicie spełniać uczynków i polegacie tylko na łasce, to po co ta łaska wam jest potrzebna? Do czego? A no właśnie, taka herezja właśnie czyni waszą tą łaskę daremną. Łaska, która by pracowała we mnie, nie okazała się daremna, tak? Współpracowałem, pracowałem więcej, nie ja, ale łaska Boża ze mną, czyli jest współpraca. Jeżeli nie ma współpracy z łaską Bożą, to pytanie, po co wam sola łaska? Po co wam tylko łaska, jeżeli nic nie musicie robić, jeżeli już wszystko macie pozgarniane, zbawienie, uświęcenie, usprawiedliwienie i gwarantowane słodkie pierdzenie w fotel, to po co wam łaska? Otóż właśnie łaska jest po to, aby spełniać uczynki. Łaska jest po to, aby żyć życiem Chrystusa. Łaska jest po to, Chrystus to mówi w Ewangelii, beze mnie nic uczynić nie możecie, tak? A więc potrzebujemy łaski Chrystusowej, potrzebujemy Chrystusa, aby z Nim coś dobrego zrobić. I nawet jeżeli coś dobrego zrobimy, ponieważ bez Niego nic dobrego nie jesteśmy w stanie uczynić, to w dalszej części Ewangelii Chrystus powie, kiedy coś dobrego uczynicie, Mówcie sobie, że jesteście sługami nieużytecznymi i faktycznie tak jest. Dlatego, ponieważ jeżeli czynimy coś dobrego, to jest to z Chrystusem. Bez Chrystusa nic uczynić nie możecie, tak? A więc zdajemy się całkowicie na Chrystusa, na Jego łaskę, aby w wyniku tego zdania się na łaskę być nabywać tej zdolności do czynienia czegokolwiek. Tak? No ale dobra, tu już trochę wyprzedziłem naprzód, bo pastorek nasz kochany dalej będzie tutaj jechał z koksem.
Czyli diabeł chce, żebyś przynajmniej trochę polegał na sobie.
Diabeł właśnie chce, pastorku kochany, ryjący berety, aby łaskę przyjął na darmo. To jest właśnie ludzkowe. Lucek się nie boi łaski. Lucek się nie boi łaski. Lucek się boi odpowiedzi na łaskę. Dlatego będzie robił właśnie wszystko, tak jak przez ciebie ryje berety, żeby o, masz łaskę, nic nie rób. Masz talent, zakop go. Nie musisz pomnażać, nie musisz puszczać przez banki, inwestować, żeby oddać Panu dwa talenty, nie? Zakop, masz talent, już jesteś nieutracalnie zbawiony, ubłogosławiony, uwszystkowiony, już masz sola gratia. No i co? I przyszedł Pan i co? Ten mówi, no mam tą sola gratia, mam tego talenta, idź precz. Bo tamci też dostali sola gratia, tak? Tylko że jeden dostał dwie sola gratia, to oddał 4, drugi miał 5 sola gratia, oddał 10. Co to znaczy? Pomnażać. Jak jest napisane, puścili w obieg, to tak, oddali bankierom. Biznes. Wiedziałeś, że chcę siać tam, żąć tam, gdzie nie siałem, zbierać tam, gdzie nie zostawiłem, tak? Nie posiałem. A protestantek właśnie tu ryje berety pastor Chojecki. Żeby zostawić z łaską daremną. Tak? Także protestantyzm jest daremny.
Przynajmniej trochę polegał na sobie, jeśli
No i właśnie, nie polegamy na sobie, nawet trochę. Bo właśnie, uwaga, zdajemy się, to właśnie w tym odnośnie tego to mówię, to powtórzmy sobie. Wiara prowadzi do całkowitego zaufania, zdania się na Chrystusa, tak? Zaparcia się siebie. W jednym z angielskich tłumaczeń to jest must forget yourself, tak? Musisz zapomnieć o sobie, tak? Czyli mamy dojść do tego poziomu, by zapomnieć o sobie, tego zaprzeczenia, tak? No jedno i drugie słowo oddają praktycznie to samo, nie? Żeby właśnie przez to całkowite zdanie się na Chrystusa być zdolnym przez Jego łaskę uczynić cokolwiek. Tak? Protestantyzm szafuje zdawać, zaufać Chrystusowi, zaufać i nic nie robić. Katolik ufa i działa. Jego działanie jest wynikiem właśnie zdania się na Chrystusa i na Jego łaskę. Wszystko mogę w tym, który mnie umacnia. Święty Paweł nie pisze walę bony, bo już mam łaskę. Ale wszystko mogę w tym, który mnie umacnia. Tak? Protestantki sobie biorą umocnienie Boże po to, żeby walić w hamak. Bony. To sorry. Ty ryjesz berety, pastorku kochany. Ty, chojecki pastorze, ryjesz beret, bo nie rozumiesz Pisma Świętego. To ty głosisz ludzka, który chce, by łaska była w tobie daremna. Bóg, jeszcze raz, Bóg nam daje łaski. Lucek nie boi się tych łask, które Bóg nam daje.
Lucek właśnie boi się naszego współpracowania z łaską. Tego się boi, bo wie, że tu już mu ciężej wejść, bo wie, że tam już jest, prawda, wysiłek człowieka, zaangażowanie człowieka. Tam człowiek jest zjednoczony z Bogiem przez łaskę działającą. A łaska zakopana, proszę bardzo, przyjmij sobie nawet 20 sola gratia. I daj jeszcze 25 możesz sobie przyjąć. Tylko se zakop. O. I zamiast oddać 50, oddasz 25 sola gratia, nie? A pan ci powie, no ty dałem ci 25 i co, i tyle mi oddajesz? Wąt. Diabeł łaski się nie boi, ale będzie robił wszystko, by to łaska, którą mamy, pozostała w nas daremna. Będzie nas blokował, abyśmy na tą łaskę nie odpowiedzieli. I wszyscy wierzący katolicy i nawet protestanci, ekskatolicy, może pamiętacie, jak szliście do spowiedzi, to ile razy albo się przekładało z poniedziałku na wtorek, z wtorku na następny wtorek i mijały tygodnie, albo może i nawet miesiące. A czyja to jest sprawka? Boża? Nie. Łaska była, wezwanie do spowiedzi to wewnętrzna inspiracja była. Tylko że tak człowiek zwleka, odwleka, jeden dzień, drugi tydzień i tak zlatuje. A kto za tym stoi? Jest łaska, by się przystąpić do spowiedzi świętej, by się pojednać z Bogiem? Jest. Ale wykonanie? O, tu już może być problem, nie? Bo Lucek się nie boi samego wezwania do spowiedzi. Lucek się boi nas idących do konfesjonału, bo wie, że straci torcika. Czy z pójściem do kościoła na mszę, czy z podjęciem jakiejś ofiary, jakiegoś trudu dla Chrystusa. Lucek zawsze jest koło tego. I jak widzi, że człowiek się angażuje, to wtedy on się też angażuje. Jak widzi, że ma, a nic nie robi, to diabełek sobie też komarka utnie, ale na jedno oko.
Przynajmniej trochę polegał na sobie, jeśli chodzi o zbawienie. Bo to uniemożliwia ci, by polegać całkowicie na Jezusie. A tylko wtedy możesz być zbawiony. Nie
No całkowicie polegać na Jezusie, by co osiągnąć, po co? No właśnie, zobaczmy, polegam na Jezusie i to poleganie na Jezusie nie owocuje niczym. Polegam na Jezusie, no i owocuje tylko tym, że się kiszę własnymi bonami, smrodem bonów, bo nic nie robię, nie? No nie. Jezus nigdzie nie pisze, że jak mi zaufacie, to możecie się kisić we własnych bonach. Nic nie robienia. Zaufać, zdać się na Boga w całości, żeby być zdolnym, albo inaczej, żeby stać się narzędziem, przez które Bóg spełnia swoje zamierzenia. Protestant jest bezużytecznym szpadlem, przerdzewiałym już od pierdów. Rzymski katolik jest szpadlem, ale Bóg se kopie swoje doły nim. Rzymski katolik jest młotkiem w ręku Boga i Bóg se wbija nim swoje gwoździe. Protestant jest bezużytecznie bezużyteczną bezużytecznością w swoich wymiotach. Jest zapajęczynioną szczotką w kącie u Pana Boga, bezużytecznie bezużyteczną, o ile w ogóle stoją w kącie Pana Boga. Ale z tego, co mówią i pastor Chojecki, i wielu protestantów w podobnym duchu, to protestant jest bezużytecznie bezużyteczny. Jest bezużyteczną bezużytecznością. A bezużyteczna bezużyteczność równa się po prostu śmieć na ulicy. Do tego sprowadza protestantyzm nowonarodzonych, nowonarodzeni do pierdzenia w fotel i nic nie robienia. Uważajcie, protestantki, uważajcie, słuchacze Chojeckiego i ty, pastorku, uważaj.
Bo to ty ryjesz berety. A wy tam z IPP dajecie se ryć berety, jak orać bronami beton. Tak was Chojecki bije w bambuko. Nigdzie nie ma sola gratia. Bez nic nie robienia. Sola gratia i nic nie robienie nigdzie nie ma. No ale cóż, protestantyzmu nie ma. Ale Luter jest, nie? O, pozdrawiam.